Siemanko, deszcze ustają, ale po ostatnim odcinku znowu nieźle lało, zresztą wiecie, bo to w całej Polsce. Ziemia zaczyna wciągać wilgoć. Może w końcu będę mógł kopać pod szklarnię. A dzisiaj na początek Wam chciałem coś pokazać. Pamiętacie moje ukorzeniane rośliny pod butelką? Zobaczcie to. Parę dni na to nie patrzałem. Aż byłem w szoku, jak to zobaczyłem. Jakby mi ktoś ziemi napchał do butelki. Pewnie już wiecie, co to. Mrówki. Mrówki się wprowadziły. I teraz w ogóle nawet tego wyjąć nie idzie. Całą butelkę wypełniły ziemią. I wszystkie rośliny, które się ukorzeniały, zostały właśnie zasypane przez mrówki. I nie wiadomo, co z tym ukorzenianiem teraz. Bo tego się tak nie da wyjąć. To dosłownie trwało kilka dni, nie więcej. Zobaczcie to. Tragedia. Teraz muszę to sprawdzić, czy ma korzenie, przesadzić szybko jeszcze raz, wyczyścić. Zobaczcie. Zaczyna się inwazja mrówek. W szklarni jest cieplej, pod takimi butelkami w szczególności. No i tak to wygląda, całe gniazdo. Ja się zabieram za wyczyszczenie tej doniczki, muszę to wysypać wszystko, od nowa ziemi dać. Być może są już korzonki, zaraz to sprawdzimy. Rośliny przemyłem, bo były całe w ziemi, zresztą widzieliście. Mrowisko gigantyczne. No i zaczynają się tworzyć korzenie. Na jednej przynajmniej roślinie to widać. Tutaj jest już mały korzonek. Reszta jeszcze nie ma, ale ogólnie są w dobrym stanie. Jak rośliny nie gniją od spodu, to coś z tego będzie, bo jeżeli ma nie być, ma się nie udać, to zaczyna od spodu gnić. No i wtedy już wiadomo, że patyk się robi czarny. Już wiadomo, że nic takiego czegoś nie będzie z takiego ukorzenienia. A tutaj już ładnie puszczę pierwszy korzonek. Oczywiście to jest za mało, czy musi to jeszcze się dalej ukorzeniać. Ten system korzeniowy musi troszkę się rozbudować. No ale niestety proces został przerwany przez mrówki. Mam nadzieję, że to nie zaszkodzi. Wkładam dalej do ziemi, ukorzeniam dalej. Buteleczka założona z powrotem. Wędruje do szklarni, tym razem już nie na ziemię, tylko gdzieś wyżej. Ale mrówki zawsze sobie znajdą swoje miejsce, tym bardziej teraz jak leje, to szukają właśnie takich miejsc, gdzie mogą swoje mrowiska zbudować w suchym i ciepłym miejscu. Ogólnie pogoda nie rozpieszcza, dalej jest zimno, nie mogę kosić, nawet codziennie leję. Taką mokrą trawę to nie za bardzo. Cały ten teren, gdzie tu mam cytrusy, jest zarośnięty po pas.
Jest po prostu paskudnie. 12 stopni w tej chwili rano. Mamy 30 maja 2019, jakby ktoś nie wiedział. No i nie wygląda to dobrze. Ta pogoda w tym roku jest jedna z najgorszych. Jest to chyba jeden z najzimniejszych miesiąców maj, jaki pamiętam. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, żeby aż tak lało i tak długo było chłodno w maju. Pomimo tego cytrusy cały czas pomału rosną. Zobaczcie, pomelo już troszeczkę się zaczyna powiększać. Tylko że tempo jest żółwie. One powinny, że tak powiem, dostać kopa i tak konkretnie zacząć o tej porze roku puszczać nowe gałązki, liście i rosnąć. No a teraz jak widać jest jak jest. Tu mi się ukorzeniają <clears throat> powietrznie cytrusy. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Też trzeba jeszcze sporo poczekać. Jak widać na tamtych gałązkach, które pokazywałem przed chwilą, mniej więcej w tym samym okresie były ukorzeniane i dopiero te korzenie na jednej zaczęły się tak ledwo, ledwo tworzyć. Dobra, pokażę Wam, co jeszcze w szklarni słychać. Szklarnię obecnie dogrzewam znowu. Jest początek właściwie czerwca, można powiedzieć, bo jest 30 maja. No teraz 25 stopni, ale oczywiście z dogrzewaniem, bo gdybym nie dogrzewał, byłoby tylko 13. Przy 13 stopniach rośliny tropikalne o tej porze roku zaczęłyby się psuć. Szczególnie mam na myśli mojego Roiwi, który świetnie rośnie, ale tylko jak jest ciepło. No i popatrzcie, tam kolejna butelka jest z tyłu. Znowu zarasta mrówkami, tak samo jak ta, którą pokazałem teraz. Też muszę ją wyciągnąć na zewnątrz. A skąd ta ziemia? Pewnie z doniczek. I doniczki będą teraz puste, więc muszę się za to wszystko zabrać. Lipa, powiem Wam, lipa z tymi mrówkami, trzeba będzie proszkiem posypać, ale z drugiej strony czekam, aż będzie ciepło. Chcę wszystko wykosić, wyjąć wszystko na zewnątrz, zrobić tu porządek. Wprowadzić tylko rośliny naprawdę takie tropikalne i tylko one tu będą przez okres letni. Arbuzy zaczynają mi się niszczyć, liście żółkną. Nie mam doświadczenia w takich roślinach jak arbuzy, melony. No powodem pewnie jest nieprzesadzenie do gruntu, ale jak tu przesadzić, jak jest 12 stopni ciągle leje, no to myślę, że może im to bardziej zaszkodzić. Trochę nawożę. Możliwe, że nawet jakieś przędziorki się do tego dały, kto tam wie. No zaraz zobaczymy. Jednak trochę tych przędziorków tutaj jest. Po głębszym przyjrzeniu się widzę je tutaj na liściu od spodu. One się błyskawicznie rozwijają. Jak już są, to potem błyskawicznie się rozwijają. Widać je też tutaj na takiej pajęczynce. Nie wiem, czy mi się uda ostrość złapać. O, teraz świetnie widać. Tak się rozprzestrzeniają po całej szklarni, także tylko pryskanie wodą lub wystawienie roślin na zewnątrz, gdzie naturalnie pada deszcz, jest wilgotno, hamuje rozwój przędziorka. U nas w kraju przędziorek na zewnątrz raczej się nie rozwija, przynajmniej nie tak inwazyjnie.
Natomiast w szklarniach, gdzie jest sucho, nie pada deszcz, są to po prostu perfekcyjne warunki dla przędziorka. Tak właściwie można powiedzieć, takie laboratoryjne, hodowlane warunki dla przędziorka. Muszę te arbuzy i tutaj mam melony bardzo szybko wystawić na zewnątrz. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi. Zapowiadałem poprawę pogody, ale też zapowiadałem deszcze znowu, także nie jest ciekawie. No tak to wygląda wszystko u mnie. Oprysk mnie czeka jeszcze szklarni, bo opryskiwałem rośliny zewnętrzne na tarczniki, wewnętrzne w szklarni nie. No i już widać, że jest inwazja, w niektórych miejscach nawet dość spora. Także będzie oprysk. Te zewnętrzne jeszcze raz porządnie opryskam, żeby mieć pewność, że zlikwidowałem praktycznie wszystko. I tyle, nie? Biorę tą drugą doniczkę, znaczy doniczkę, butelkę z ukorzenianiem, która tam jest z tyłu. I zaraz tu robię to samo, co z tą pierwszą. Karambola świetnie się tu ma, jest ciepło, ona sobie fajnie radzi, ale kiepsko zimuje. Jedną straciłem znowu przez zimę. Przyniosłem ją tu wiosną, uschła, po prostu tak sobie pyk, nie ma. Z dnia na dzień, trochę mało wody, bo nie podlałem, przyjechałem z pracy, sucha. Z tyłu jest, w tej doniczce tam z tyłu na ziemi jest guawa. Też kiepsko rośnie w tym roku, jakieś przyrosty są marne, takie biedne. Fajnie rośnie jedynie Royui. Tu odbija mi Ornata Pink, o ile dobrze mówię. Co jeszcze? Fajnie rosną figi, które kupowałem. Gdzieś tutaj są te figi. Tu jest ta figa Brown Turkey i te figi, które przyjechały z Anglii, mają już fajne przyrosty, ale też się zatrzymały, bo były długo na dworze. Wyhamowały do zera. Dopóki ich tu nie włożyłem do środka, to stało to wszystko w miejscu. Trochę poodbijały figi, które przycinałem. Te z marketu. To była odmiana Beretta. Jeszcze gdzieś tu druga powinna być. Fajnie odbija ta Marillo po przycięciu. Mam trochę roboty, bo muszę tu trochę porozsadzać. Trawa cytrynowa się aż prosi do przesadzenia. Także jest co robić. Nie mam kiedy, w ostatnie dni się zajmuję fotowoltaiką. Chcę po prostu uruchomić, jak można powiedzieć w cudzysłowie, darmowe źródło energii. A może i nawet nie w cudzysłowie, bo jest to darmowe źródło energii, które się odkłada potem w sieci energetycznej. 80% dostaję z powrotem. Mam nadzieję zorganizować jakąś pompę ciepła, ogrzewać im dom. Może jakaś mała pompa ciepła do szklarni. Coś będę majstrował z klimatyzatorów, ale to nie jest nasz temat. To tylko tak nawiasem mówiąc. Ja w każdym razie się zbieram, bo na szybko przed pracą kręcę ten filmik. Tamarillo poprzycinałem tutaj też. Zaczyna boczne pąki wypuszczać. Wkurza mnie, jak rósł taki jeden bat dwumetrowy, potem nie ma jak tego schować ani co.
A jeszcze nie wspomnę, jak taki bat dwumetrowy zacznie jeszcze do góry rosnąć i gdzieś tam u góry będzie mieć owoce, no to nie na nasze warunki. Także muszę rozkrzewiać. Zresztą oglądałem plantację tamarillo i na wysokości gdzieś tak mniej więcej szyi, czyli 1,5 metra, rozkrzewiają takie drzewka, czyli tną i ładnie rozkrzewiają. Zresztą widziałem chyba, że nawet je jakoś szczepią czy coś. Dobra, będę filmik kończył. Jeszcze muszę na szybko tamtą butelkę z tymi roślinkami do ukorzenienia wyczyścić z mrówek. No i mam nadzieję, że w końcu po tym weekendzie będzie ciepło, że od czerwca będzie ciepło, chyba że będziemy mieli najzimniejszy rok w historii, bo się na razie na to zapowiada. Dobra, kończę. Na razie, do następnego odcinka. Cześć. Na razie. A na zakończenie coś, co zawsze ładnie kwitnie, niezależnie od pogody.